Małe, duże, czerwone, białe, różowe, pnące i miniaturowe. Każdy może znaleźć różę dla siebie. Nieprzypadkowo nazywana jest królową kwiatów. Jest piękna, pachnąca i jadalna. Można się było o tym przekonać podczas pierwszego festiwalu róż w Łasku.
Producenci róż, których mamy bardzo dużo na ziemi łaskiej, którzy naprawdę ogromne ilości tych pięknych krzewów produkują, wyszli z taką inicjatywą, nawet powiem szczerze, z pewną pretensją, żeśmy tego dotychczas nie dostrzegli. Oczywiście skwapliwie podchwyciliśmy ten temat i stąd ten pierwszy festiwal róż w Łasku.
Jestem bardzo zadowolony. Uważam, że Urząd Miasta i Gminy zrobił bardzo dobry krok, że właśnie wyciągnął rękę do hodowców, bo róże to nie tylko kwiaty, ale to też i miejsca pracy, to też i biznes. Nie mówimy tu o jakiejś stałej pracy przy różach, ale są miejsca sezonowe, przy okulizacji, przy różnych nasadzeniach.
Rzeczywiście festiwal róż mógł odbyć się tylko w Łasku. W gminie Łask rocznie produkuje się kilkadziesiąt tysięcy różanych krzewów. Wszyscy wystawcy otrzymali od burmistrza Łasku pamiątkowe dyplomy. Na stoiskach można było zobaczyć najpiękniejsze odmiany. Mariusz Sobieszek pracuje przy różach od 15 roku życia.
Po prostu zarabiałem. Była to dosyć opłacalna praca, ponieważ okulizacja róży jest rzeczą taką specyficzną pracą, dosyć dokładną i bardzo trudną. Nie każdy może się tego nauczyć i to dosyć sprawnie i szybko robić. Mi to wychodziło bardzo dobrze, także powoli, powoli. Najpierw pracowałem u kogoś, a potem zrobiłem własną szkółkę.
Teraz pan Mariusz przywiózł najnowsze odmiany róż. W jednych kwiaty są różowe na zewnątrz, a białe wewnątrz. W innych pąki przypominają szyszki. Do tej pory właściciele gospodarstw ogrodniczych pokazywali swoje rośliny na różnych jarmarkach i festynach. Teraz mają własne święto. Tradycja uprawy róż w okolicach Łasku sięga okresu międzywojennego.
Festiwal, jak wiadomo, składa się z 2 dni. Wczoraj były referaty, między innymi pan Malinowski, który jest jednym z producentów, bardzo ciekawe informacje przekazał właśnie dotyczące początków także, ale także dnia dzisiejszego i problemów, z jakimi producenci się borykają. Otóż państwo Szwejcerowie, właściciele dóbr łaskich, oni pierwszy raz przed wojną wprowadzili właśnie szkółkarstwo, w tym hodowlę róż, i był to Orchów. Także jest mi szczególnie miło, bo pierwsza szkółka powstała w Orchowie, później przejął to Gorczyn. Oczywiście w okresie powojennym bardzo się to rozwinęło.
Pierwszy festiwal róż rozpoczął wystrzał z armaty Bractwa Kurkowego. Bracia Kurkowi też dostali róże w nagrodę za strzelanie do tarczy Festiwalu Róż. Była pierwsza parada bryczek, bo producenci róż hodują także konie, a konie przystrojone były oczywiście różami.
Hodowcy chcieli się pokazać ze swoimi końmi, a w naszym terenie jeszcze mamy dość silną hodowlę, z tym, że miłośnicy koni chcą się pokazywać, chcą prezentować swoje pupile i warto gdzieś im zorganizować. Urząd Miasta i Gminy był bardzo przychylny do mnie, z prośbą wystąpiłem i udało się zorganizować. No, drodzy Państwo, zobaczyliście takie konie, jakie w terenie się hoduje. W moim terenowym kole jest hodowców bardzo ambitnych, bardzo oddanych tej hodowli i myślę, że jeżeli się uda nam, a zdrowie pozwoli, to powtórzymy.
Podczas festiwalu wręczone zostały nagrody za najlepsze wiersze i haiku o różach. Przedszkolaki śpiewały piosenki i recytowały wierszyki o różach.
A ja sobie zaraz, wiesz, wyjdę na ten wielki deszcz. Wyjdę z domu, no i już zrobię bukiet z mokrych róż.
Mieszkańcom Łasku święto bardzo się spodobało, szczególnie pewnej małej dziewczynce.
Mam na imię Róża.
No, wszystkie koleżanki są zachwycone. <laughs> Chyba dobre, jej się podoba, koleżankom się podoba. <laughs> Fajne.
To jest chyba takie ożywienie miejscowej społeczności. Specjalnie przyszłam się zobaczyć.
Sądzę, że powinny być takiego rodzaju wystawy i sprzedaże. To zbliża człowieka więcej do tych kwiatów, do przyrody i zachęca przede wszystkim do tego, żeby kupić.
Wybór kwiatów był naprawdę ogromny. Setki odmian w najróżniejszych kolorach, kształtach i oszałamiającym zapachu. Bogdan Papuga zajmuje się uprawą róż od 40 lat i mówi, że wciąż uczy się czegoś nowego na ich temat.
Zapewnia jednak, że każdy może wyhodować piękne kwiaty w swoim ogrodzie.
O róże to tak jak o każdą jedną roślinę. Trzeba dbać, trzeba ją lubić i trzeba ogrody pielęgnować po prostu. Ją trzeba kochać, bo to jest królowa kwiatów.
To jest tylko po prostu cierpliwość, wytrwałość, dużo pracy, no i po prostu pasja. To jest podstawą, żeby wyhodować dobre kwiaty i żeby klienci z tych kwiatów byli potem zadowoleni.
Królowa kwiatów jest nie tylko piękna, można ją wykorzystać także w kuchni. Panie ze Stowarzyszenia Kobiet Wiejskich we Wrzeszczewicach pieką na przykład ciasto drożdżowe z płatkami róż czy ciasteczka z konfiturami różanymi.
Zmienia smak. Dżemy czy też płatki róży w cukrze mają specyficzny smak. Da się to szybciusieńko wyczuć, czy też to będzie ciasto drożdżowe, czy też ciasto kruche, czy też biszkopcik z płatkami róż daje specyficzny, inny zupełnie smak.
Pani Bożena przyznaje, że płatki róż są bardzo delikatne. Trzeba je wcześniej odpowiednio przygotować. Nie chciała jednak zdradzać zbyt wielu tajemnic.
W syropie. Gotuje się w syropie. Powiem tylko tyle. W syropie z cukru.
Niewiele więcej powiedział Krzysztof Lechowski. Mistrz kuchni od rana gotował zupę z płatków róż. I choć zapewniał, że każdy może ją zrobić w domu, wszystkich sekretów przepisu oczywiście nie zdradził.
Ależ oczywiście tak, jest to niezwykle proste i łatwe w zakresie tych tajemnic, które zdradzę. <laughs> A ta odrobina niepewności niech zostanie, zresztą jest to indywidualna sprawa każdego.
To poprosimy.
Bardzo prosta rzecz, wykonujemy zupę różaną tak jak każdą inną zupę owocową. Możemy ją zrobić z płatków róż lub z owoców. Ze świeżych owoców lub z suszonych. Za każdym razem będzie miała inny smak. Pamiętajmy w każdym razie o jednym. Jeżeli robimy zupę z suszonych owoców czy z suszonych płatków, to nie jest to problem. Natomiast jeżeli zrobimy ze świeżych, to ja tutaj przed chwilą Państwo widzieli, jak wrzucałem płatki róży do kotła. One były zrywane dzisiaj rano i niektóre już się nie nadają. To jest bardzo krótko, róża ma krótki żywot, ta kulinarna też, a może zwłaszcza kulinarna. Powinno się ją zużyć w ciągu kilku godzin od zerwania.
Dokładnie wyselekcjonowane płatki dzikiej róży trafiły do kotła pod koniec gotowania. Wcześniej pan Krzysztof dodał tam odrobinę truskawek i gęsty syrop różany. Podkreślał, że róża ma wiele zalet, m.in. dużo witaminy C w owocach. Trzeba jednak wiedzieć, jak łączyć ją z innymi produktami.
Dla kuchni róża to jest przede wszystkim bardzo subtelna, delikatna barwa i bardzo mocny, taki perfumowaty aromat róży. To jest bardzo charakterystyczny, nie do podrobienia z niczym innym.
Większość gości Święta Róż w Łasku nigdy jeszcze nie jadła zupy z płatków róż, ale do wielkiego kotła ustawiła się długa kolejka.
Przepyszna, przepyszna, słodko-kwaskowa, cudowna. Może nie wiem, czy ta baza tutaj, ta różana, czy troszkę truskawki dołożone. Cudownie.
Pięknie pachnie, naprawdę ślicznie.
A możemy cię prosić, żebyś spróbowała i powiedziała nam, jak smakuje? Ostrożnie.
Naprawdę, bardzo pyszna. Truskawkowa taka, z aromatem, ale naprawdę najlepsza. Nigdy jeszcze takiej nie jadłam.
Nic dodać, nic ująć. I choć z różami próbowały konkurować orchidee, królowa może być tylko jedna. Pierwszy festiwal róż w Łasku wzbogaciły prezentacje młodych artystów. Podopieczni Łaskiego Domu Kultury pokazali się od jak najlepszej strony.
Chłopak poczuł bluesa, nieźle rusza przed nią się. Na wpół zgięty, czucia mięty chce. Jest nieco wcięty i przyjęty pięknem jej. O dumne dziewczę, skąd ten drwiący śmiech?
Tylko w środku gdzieś, choćby śladu łez, jej oczy nie poznały nigdy nie. Głęboko w środku tam otwiera dziś swój świat, otwiera wszystko to, co w sercu mam.
Chociaż raz sobą bądź na tyle, by pokazać, na co cię stać. Chociaż raz pozwól mi usłyszeć, że zależy ci właśnie na mnie. Yeah.
Zanim zgaśnie słońce, niech dogoni nas polarny wiatr. Układaj mnie bez końca od początku. Jeszcze raz.
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down, turn, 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 turn me around, and all that I can see is just a yellow lemon tree. Sing da da ba da ba da da dee da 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 ba da ba da da dee da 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 dee da.
The wind whistles down the cold dark street tonight, and the people that were dancing to the music vibe and the voice just gazing, gazing the hair while the shut the moment just city over there at the songs the line which you wonder than before, and I sing the song.
Nawet ja.
Sobie mam. I gdy zgasną światła, zniknie magia, pragnę, byś przytulił mnie i ukroił lęk nawet ja. Samotności smak. I gdy zgasną światła, zniknie magia, pragnę, byś zatrzymał mnie ciepłym gaszącym sen.
Is that nigga dead? What the fuck no? Shit the dreads like a motherfucking monster. So dumb like a motherfucking monster. You an imposter. You drinking water. We drinking the song and taking it with vodka.
Patrzę w twoje oczy, widzę w nich szczęścia blask. Jesteś zawsze mą królową, co noc mam cię w snach. Bo przy tobie gwiazdy bledną, onieśmielasz je. Z tobą nawet wielki problem mały staje się. O.
Pierwszy festiwal róż na ziemi łaskiej w naszym mieście.